Cześć kochani, z tej strony Klaudia. Dzisiaj przychodzę do Was znowu w moim ulubionym kadrze ostatnio. Przychodzę do Was z takim ciekawym tematem a propos właśnie filmu. I trochę jest ten temat, wiecie, taki około noworoczny. On jest po prostu związany gdzieś tam z tym, co się działo, co się dzieje w ogóle z Nowym Rokiem właśnie i postanowieniami i takim trochę poczuciem winy, więc ja po prostu dzisiaj do Was przychodzę z kontynuacją tego. Trochę chcę się skupić na tym, że na kwestii naszego ciała i na kwestii naszego ciała i to, jak wygląda w ogóle nasze podejście do tego tematu, bo myślę, że ono jest dość specyficzne i mamy taki często problem z tym, że po prostu na początek roku, kiedy jest styczeń albo i zaraz są tak naprawdę, zaraz jest koniec zimy, idzie wiosna, to jest najgorszy właśnie moment, ten styczeń, nieszczęsny styczeń, kiedy jesteś właśnie taki, kiedy myślimy, o zaraz będzie wiosna, zaraz będą wakacje, przydałoby się zrzucić to i owo, to jeszcze postanowienia noworoczne, więc będę lepszą wersją siebie, będę pilnować, wszystko robić, nie wiadomo co, wstawać o 5 rano codziennie. No i właśnie chcę sobie trochę z Wami pogadać a propos tego, że no gdzieś tam to jest wybitnie trudne, żeby nie ulegać takiej presji czasu, gdzie po prostu stajesz i planujesz teraz nie wiadomo zdobyć jaką cudowną sylwetkę i nie wiadomo co zrobić i jak niesamowicie wyglądać. W sensie super jest marzyć, super jest dążyć do tego, ale nie oczekuj, że w 3 miesiące zrobisz coś, co się normalnie robi w rok, pół roku. Więc po prostu mamy trochę niestworzone marzenia. I tak mówię z własnego doświadczenia, ponieważ przez x lat, po prostu ogrom lat, zawsze sobie nie wiadomo co wymyślałam, marzyłam i wiecie, miałam takie podejście, że no na pewno, na pewno, a później się zderzałam z rzeczywistością. Więc to chcę sobie trochę dzisiaj do Was pogadać o tym, żeby po prostu to było gdzieś tam, żebyśmy zaczynali ten nowy rok naprawdę z innego pułapu, z większą świadomością, z większym podejściem i dystansem do siebie i żebyśmy mogli sobie powiedzieć, że okej, planuję rozsądne rzeczy, które wiem, że na pewno się udadzą. I wiecie, nie ma co marzyć o figurze modelki, a jeżeli jesteś jakby mojego pokroju i marzysz o figurze modelki i liczysz, że zrobisz to do wakacji, no to to jest rzecz nierealna, tak? Nazywajmy rzeczy po imieniu, nie da się tego zrobić. I właśnie o tym mówię, nie? O takich rzeczach, o takie rzeczy mi dokładnie chodzi, żebyśmy naprawdę siedli i przestudiowali to, co mamy w głowie, pomyśleli o tym, o czym marzymy, jakie sobie cele stawiamy i je Sprowadzili do tego, co jest realne, nie? Nie mówię o tym, żeby zaniżać swoje standardy. Nie, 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 kochani, nie. Ale myślmy bardziej długofalowo. Na przykład nie myślmy tylko na to, że w tym roku zrobię to, to i to, tylko pomyślę, że w przeciągu 2 lat zrobię na przykład to, to, to i to. I to, co zrobię w tym roku, jest wynikiem, jakby to jest proces taki dłuższy, to nie jest proces, który będzie trwał ten, tylko myślmy o takich rzeczach długofalowych. Na przykład zamiast myśleć o tym, że schudniesz, to zacznij myśleć w kategorii zadbam o swoje zdrowie, swoją kondycję, tak? I żeby ta chęć takiego chudnięcia, żeby schudnąć i żeby wyglądać jak te wszystkie inne dziewczyny, niech nie będzie pierwszorzędna, bo kiedy postawisz swoje zdrowie na pierwszym miejscu, kiedy postawisz to, jak się czujesz na pierwszym miejscu, to myślę, że to jest dużo lepsze i dużo efektywniejsze, ponieważ to jest zupełnie inna motywacja. To jest motywacja, gdzie ty chcesz poprawić swoje zdrowie, swoją sprawność fizyczną, swoją kondycję i robisz to na dłuższy czas niż tylko do chudnięcia, bo to jest coś, co będziesz kontynuować, jak nawet schudniesz, tak? Będziesz dalej ćwiczyć, będziesz się więcej ruszać, będziesz dbać zdrowo, bo w kontekście myślenia o właśnie chudnięciu myślimy o tym, że o, schudnę, będę trzymać dietę, będzie fantastycznie, a później nagle będę mogła wrócić do wszystkich starych nawyków, nie? A to tak nie do końca działa, to tak nie funkcjonuje. Ja wiem, że my byśmy bardzo wszyscy chcieli, ale to tak nie działa. I nie ma co liczyć na to, że tak się zadzieje i że tak będzie. Po prostu jest to trudne. I kochani, ja wiem, że możecie trochę czuć, że ja się powtarzam, ale to jest niesamowicie ważne i sobie założyłam za punkt honoru, że w styczniu będę szczególnie zwracać na to naszą uwagę, ponieważ po prostu jest to mega ważne, bo najwięcej ulegamy takim pokusom, takim rzeczom właśnie teraz. I te wszystkie metody bycia that girl, wstawać o 5 rano, pić wodę, później trening, później praca, później książka, w międzyczasie gdzieś prysznic, skincare, nie wiadomo ile kroków i różne takie rzeczy. Jakby stawiajmy sobie realne cele, przeanalizuj to, co robisz, co jest, jakie masz priorytety. Jakby zróbmy to mądrze w tym roku, ok? Jakby ja naprawdę nas do tego wszystkich zachęcam, żebyśmy siedli, przemyśleli i zrobili to wszystko mądrze, bo my po prostu głupiejemy. Nie ma co ukrywać, każdy z nas na początku roku liczy na nie wiadomo co w swoim życiu i mamy trochę wybujałą wszyscy wyobraźnię i nie ma nic w tym złego, jeżeli do tego dążysz, ale już coś złego jest w tym, jak sobie stawiasz nierealne cele, których i tak nie możesz spełnić, tak? Postawmy sobie kryteria, które możemy spełniać, do których możemy dążyć i jak przekroczymy pewien pułap, no to podwyższmy sobie poprzeczkę, tak? Ale podwyższajmy ją nie na hyc na 2 metry od razu, tylko, nie wiem, co 20 centymetrów, tak? Bo lepiej zrobić 1000 tip-topów niż jeden skok, który się nie uda. Po prostu, nie? Więc powolutku do przodu, kroczkami takimi, jakie są dla nas odpowiednie i na pewno będziecie bardziej zadowoleni z tego, że coś Wam się udało osiągnąć, niż jak będziecie próbować rzeczy nierealnych, tak? Więc to jest moja prośba, z tym się do Was zgłaszam. Ja też sobie w tym roku postawiłam naprawdę bardzo mocno, żeby to robić, żeby nie tworzyć właśnie nierealnych celów, których i tak nie spełnię. Ja w tym roku sobie założyłam takie realne cele, które chcę wprowadzać, które chcę, żeby były i myślę, że nam się uda, myślę, że mi się uda, ale zobaczymy. No i to jest coś, na czym mi bardzo zależy osobiście, więc ja tak chcę, tak planuję i tyle, i tak będzie to wyglądać. Natomiast jakby nie łudźmy się, że nasze życie zmieni się o 180 stopni, bo tak nie będzie. Kochani, nie będzie, choćbyśmy nie wiem jak bardzo się starali, nie wiem jak bardzo chcieli, nie damy tak rady funkcjonować. Więc to jest moja prośba dla Was, moja zachęta, żebyśmy byli tacy wszyscy w tym tacy naprawdę stali twardo na ziemi i wiecie, i rozsądkowi. Raz na jakiś czas <laughs> myślę, że warto, słuchajcie, po tylu latach marzeń możemy sobie pozwolić na bycie rozsądnym i nawet trochę zaniżenie tych celów, niż żeby je nie wiadomo jakie były wygórowane, tak? Jakby o to chodzi, nie? Że jakby jeżeli zakładamy, że chcemy iść na siłownię, to po prostu idźmy, super, ale jeżeli wiesz, że i tak nie bardzo chcesz, to po prostu tego nie rób. W sensie nie zakładaj, że pójdziesz na siłownię, nie wykupuj karnetu na pół roku, na miesiąc do przodu, skoro wiesz, że nie masz realnie tego poukładanego, jeszcze nie wiesz, w które dni możesz chodzić, nie wiesz w ogóle jak, co, gdzie i kiedy i ty już sobie kupisz, bo na pewno będę chodzić. No na pewno nie będziesz chodzić, jeżeli sobie tego zdrowo nie poukładasz, tak? Więc to jest taka rzecz. Ja na przykład sobie postawiłam za punkt honoru raz w tygodniu, w któryś dzień robić sobie dłuższy spacer. I to jest moja rzecz, którą ja sobie chcę robić, którą planuję robić, żeby raz w tygodniu zrobić półgodzinny minimum spacer, tak?
I to jest dla mnie ważne, żeby właśnie zrobić takie spacery i możesz powiedzieć, a co to jest? Przecież to jest prawie nic, o czym ty mówisz? Ale dla mnie to już jest sporo, gdzie ja mam pracę siedzącą, pracuję po 8 godzin dziennie, jeszcze mało tego, dojeżdżam godzinę mniej więcej niecałą w jedną stronę i w drugą, więc wiecie, do biura, więc i też siedzę w tym samochodzie, tak? Właśnie o to chodzi, że ja siedzę w samochodzie. No to więc na przykład spacer jeden raz w tygodniu pół godziny jestem w stanie wygospodarować i przez styczeń na przykład będę chodziła raz w tygodniu, a może się okaże w lutym, że o kurczę, mogę, już mam, wiem, w 2 dni mogę sobie chodzić, tak? Więc założyłam sobie realny cel, który jestem w stanie spełnić. No i tak właśnie chcę zrobić, nie? Myślę, że będę często to łączyć po prostu z randką z moim mężem, że będziemy sobie właśnie w ten sposób gdzieś tam to łączyć, bo oboje lubimy spacerować i oboje nam gdzieś tam to jest czas, który my lubimy tak spędzać razem, więc myślę, że będziemy to po prostu robić i razem, ale właśnie ten jeden raz w tygodniu, minimum pół godzinki, no zwykle to pewnie będzie więcej, jak my będziemy we dwójkę, no to z 2 godzinki spokojnie, półtorej, nie? Więc to są takie spacery, ale gdzieś tam, wiecie, o to chodzi, żeby przejść te 2-3 kilometry spacerkiem i żeby się poruszać trochę i żeby po prostu móc to robić realnie i prawdziwie i jak się uda, to i będzie to już łatwe dla mnie, no to wtedy mogę myśleć, żeby zwiększyć tą częstotliwość, ale właśnie robię to w sposób realny, taki, który mogę to zrobić i jest to dla mnie odpowiednie i dam sobie radę z tym, nie? Więc to jest moja, moi kochani, prośba do Was. Dajcie znać, jakie macie Wy takie postanowienia realne w tym nowym roku, jakie sobie cele takie właśnie, które są realne, możecie postawić. No i co, kochani, jeżeli Wam się podobała taka tematyka, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na TikToka, na Instagrama. Na TikToku ostatnio są wirale, więc słuchajcie, serdecznie Was zapraszam. Dzieje się, dzieje się. Oczywiście mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku, czyli jutro, bo filmy wychodzą w tym miesiącu znowu codziennie, więc będzie całe 30 czy 31, bo nie wiem, ile styczeń ma. Chyba 30, tak mi się wydaje, 30. Tak mi się wydaje. Więc będzie tych filmów na pewno 30, może 31, <laughs> zależy ile styczeń ma dni, ale właśnie będzie tyle filmów. Planuję, no one mogą wchodzić, ten dzisiejszy, który oglądacie właśnie teraz, może być trochę później, ale no niestety to się będzie, może się zdarzać, ale będę się starała, żeby nie. Więc kochani, jeżeli Wam się podobał, to tak jak mówię, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie. No i kochani, widzimy się jutro. Miłego dnia, popołudnia, poranka, kiedykolwiek to oglądacie. Do jutra. Pa!